Jak? O! 84 do 100! Kolejny raz, tylko że tym razem się nagrało. Let's go! Jeszcze z coinem. Oj, było pewnie podwójny głos, więc przepraszam za to, bo nie wyłączyłem mikrofonu. Ogólnie. Przechodzę Nine Circles, to duży jump z Theory of Everything 2. To według Steam, to według Discorda jest Medium Demon. Według mnie to jest Easy Demon, a Nine Circles to jest Hard Demon. Pewnie zajmie mi to parę miesięcy. Na pewno mi to zajmie parę miesięcy. Ale no ja jakby to, nie wiem, co powiedzieć. Przepraszam za dodatkowe audio. I gadałem do kolegi. Narka.